Trzy, dwa, jeden, start.
Dzień dobry, szanowni państwo, Dawid Tatar dla M M F N i Karate po naszemu, prosto z Metropoli, z Metropolii Derby, a razem ze mną Rafał Pawlowski i Rafal Lul, czyli potężni włodarze Power Punch Challenger. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, cześć.
Siema.
No, spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, żebyście mi powiedzieli, kogo i czego możemy spodziewać się dwudziestego ósmego października w Doncaster.
E, to co, zaczynamy od planu, tak, gali, więc e, czego się możemy spodziewać? Więc najpierw informacja krótka dla zawodników i też być może dla kibiców. E, my tam będziemy dużo wcześniej, ale chcielibyśmy, żeby zawodnicy dotarli na godzinę dziewiątą trzydzieści. E, od dziesiątej planujemy konferencję prasową i face to face'y. Od dwunastej bandażowanie rąk i medycy. I około godziny, no wiadomo, później rozgrzewka i tak dalej, około godziny czternastej zaczniemy wpuszczać ludzi i około piętnastej planujemy rozpoczęcie gali z wstępem, czyli prawdopodobnie około piętnastej trzydzieści odbędą się pierwsze walki. To jest taki szybki briefing. Gala prawdopodobnie, no tutaj możemy tylko gdybać, skończy się około godziny dwudziestej drugiej. W trakcie gali, w trakcie przerw planujemy również występy kilku zespołów, czy też wykonawców muzyki po prostu, także będą mieli okazję pokazać swój talent i się też zapromować. No i tutaj dość ważna informacja, po gali miało się odbyć after party, ale na chwilę obecną prawdopodobnie musimy to odwołać, gdyż jest to Halloween i niestety na sali, na której miało się to odbyć, jest jakaś impreza dla dzieci i nie wiadomo, o której skończą i czy zdążą dla nas przygotować halę, więc na chwilę obecną after party jest odwołane. To tak w skrócie chyba z najważniejszych informacji. No i co? Karta walk to już może Rafał.
Dzięki, Rafał.
<laughs> Dzięki Rafał, teraz drugi Rafał. Więc jeżeli chodzi o kartę walk, no to zaczynamy już według kolejności takiej, jak, takiej jaka będzie na, na gali, czyli pierwszą, pierwszą walkę i całą galę otwiera nam walka Arka Kilona z Declanem Kantem, siedemdziesiąt cztery kilogramy M M A. Tutaj może na szybko się zatrzymam, bo też mieliśmy małe dyskusje z zawodnikami a propos zasad. Dlaczego, może od razu wyjaśnię, bo nie wszyscy pewnie też czytali pliki, które powysyłaliśmy. Dlaczego zdecydowaliśmy się na taki ruch, że każda z walk będzie na zasadach amatorskich. Robimy to tylko i, tylko i wyłącznie ze względu na bezpieczeństwo zawodników. Z tego względu, że poziom jest zróżnicowany. Są naprawdę bardzo dobrzy zawodnicy, którzy są, walczą u nas na gali. Są tacy, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki. No i my przede wszystkim nie chcielibyśmy, żeby stała się komukolwiek krzywda taka, która jest niepotrzebna. Tak, wiadomo, że sama walka już jest wymagająca, może zdać, stać się w tej walce dużo, więc łokcie, kolana na głowę, czy jakieś tam naciskowe rzeczy na kręgosłup i tak dalej, no myślę, że są w tym wypadku na tą chwilę niepotrzebne.
E, dlatego stwierdziliśmy, że zmienimy lekko zasady. Każdy walczy na zasadach amatorskich, trzy razy po dwie minuty. To się dotyczy M M A, K jeden i, e, boksu. No i dobra, i przechodzimy dalej. Druga walka to jest Christian Weber, e, Karol Anuszkiewicz, e, w formule K jeden, osiemdziesiąt pięć kilogramów. Tutaj od razu z góry przepraszam, jeżeli przekręcę, przekręcę czyjeś nazwisko. E, prosiłbym, żeby mnie tam nikt nie wiesz.
Ja, ja cię poprawię.
<laughs> Tak, Rafał będzie mnie poprawiał. Em, tutaj mamy małą niespodziankę. E, niestety Paweł Szpyrka, który był zestawiony z Mateuszem Barszczakiem, wypada z powodu kontuzji. Zastępuje go na ostatnią chwilę Mateusz Wójcik, za co bardzo dziękujemy. E, i będzie to catchweight osiemdziesiąt trzy kilogramy, e, walka w, w M M A. Następna czwarta walka Grzegorz Baranowski kontra Mati, o siedemdziesiąt osiem kilogramów M M A. Piąta walka Szymon Gunia, Przemek Cibrowski, Ciborowski, M M A, y, y, kategoria Open, y, Heavyweight.
Ciborowski.
Następna szósta walka Adrian Gabryszak, y, Tomek Mejka, K jeden osiemdziesiąt pięć kilogramów. Bartosz Głasek, Rafał Nas-, Nosko, <laughs> przepraszam, osiemdziesiąt pięć kilogramów, y, zasady K jeden. Kolejna ósma walka to jest kategoria Open plus sto kilogramów Paweł Kiziewicz, Sebastian Sirko, M M A. E, dziewiąta walka Damian Gęga, Daniel Miszkiel, K jeden. I tutaj mamy, to jest jedna z naszych specjalnych walk, bo różnica między panami to jest około trzydzieści kilogramów. Panowie wywodzą się z dwóch różnych sportów walki. Każdy chce udowodnić swoją wyższość. Ja się tej walki doczekać nie mogę. I w ten oto sposób przechodzimy do karty głównej. Ta, to była karta, karta wstępna, karta główna, czyli walka numer dziesięć. Marcin Kamiński, Demitras Mac-, Deimantas Mackiewicz, Mic-, Mickiewicz, przepraszam najmocniej.
Deimantas. Mic-, Mickiewiczus.
E, I to jest nasza jedyna walka bokserska, osiemdziesiąt kilogramów. E, ale tutaj też spodziewamy się grzmotów. Myślę, że to będzie właśnie ta walka, jedna, jedyna walka bokserska, o której będą mówili ludzie jeszcze długo po gali. Hubert Zych, e, Patryk Sobiecki, K jeden, siedemdziesiąt, e, siedemdziesiąt pięć kilogramów, catchweight. Dawid Sawicki, Kamil Miłkowski, M M A siedemdziesiąt dwa kilogramy. Norbert Konieczka, Sebastian Stek, K jeden osiemdziesiąt kilogramów. Krystian Wiatrzyk, Sławek Mickiewicz, M M A dziewięć, Mackiewicz dziewięćdziesiąt pięć kilogramów.
Mackiewicz.
E, no i to też jest jedna z tych walk, na którą myślę, że będą w ogóle te trzy ostatnie walki teraz, które przeczytam, to są walki, e, z jakiegoś powodu są one ostatnie. E, Sebastian Dynowski, Kamil Rutecki, M M A osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa kilogramy. Tutaj też spodziewamy się naprawdę dużych fajerwerków. No i walka wieczoru Michał Ga-, e, Garbacz kontra Paweł Peda, M M A Heavyweight, kategoria Open. No to to jest to, na co, e, Myślę, że to jest to, na co wszyscy czekamy, to jest to, na co wszyscy będziemy tutaj bacznie patrzeć, bo ta walka na pewno będzie jedną z najciekawszych walk, a przede wszystkim będzie eliminatorem do, jakby to jest taki nasz niepisany turniej z tych trzech walk z heavyweight, żeby, żeby może już na trzeciej gali ogłosić pierwszego pretendenta do walki o pas. No i to tyle, jeżeli chodzi o kartę walk. Mamy siedemnaście walk. Wszyscy póki co już odpukać w niemalowane, miejmy nadzieję, bez kontuzji, wstawią się dwudziestego ósmego i to naprawdę będzie jedna z najciekawszych i z najbardziej um, grubych gal tego roku.
Brzmi świetnie. E, pytanie, gdzie dokładnie gala się odbędzie? Wiemy, że w Doncaster. E, czy możemy prosić o troszeczkę bardziej dokładne dane lokalizacyjne?
E, tak, e, gala się odbędzie w Campsmount Academy. Jest to miejscowość Campsall, e, niedaleko Doncaster przy trasie A jeden. Także z bardzo dobrym dojazdem. Także Campsmount Academy, Campsall.
I myślę, że więcej informacji możemy zobaczyć na Facebooku e, Power Punch Challenger, także wszyscy chętni, udajmy się tam i sprawdźmy, żeby być na miejscu o czasie.
Dokładnie.
Podziękuj zawodnikom.
Tak, więc teraz to jeszcze troszkę od nas, tak, bo to jest chyba już ostatni wywiad, który robimy przed naszą galą, więc chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim zawodnikom, którzy zgłosili się do nas, którzy są na karcie walk, którzy dla nas będą walczyć na pierwszej gali, za wsparcie, za, za każde miłe słowa, za to, że w ogóle podjęli rękawice. Jesteśmy mega wdzięczni. Dziękujemy również też tym, którzy do nas się zgłosili, bo mieliśmy około trzystu zgłoszeń, z czego w ogóle to jest jakiś, jakaś dla nas niepojęta rzecz. Nie spodziewaliśmy się tak ogromnego feedbacku, szczerze mówiąc. Jeżeli kogoś pominęliśmy, jeżeli ktoś nie dostał od nas jakiejś zwrotnej informacji, bardzo przepraszamy, no ale właśnie ze względu na ilość i też jakby przestrzeń, w których dostawaliśmy te wiadomości, bo dostawaliśmy je na WhatsAppie, na fanpage'u, na, na prywatnych wiadomościach, ludzie nas na TikToku oznaczali, pisali, więc jeżeli kogoś pominęliśmy, najmocniej przepraszamy. Przy drugiej gali zrobimy już mały update. Będziemy prosili już o wysyłanie zgłoszeń tylko i wyłącznie na naszym fanpage'u, tak żeby każda osoba miała pewność, że dostanie tą informację zwrotną i że, że ten kontakt będzie z nami bezpośredni. No i chyba tyle. Jeszcze raz dziękujemy wszystkim sponsorom, którzy nas wspierają. Dziękujemy również wszystkim osobom, które gdzieś tam cały czas nas pukają w, w plecy i mówią, że robimy super robotę. To nam daje no, taki fajny napęd i, i, i uskrzydla. I chyba jest jeszcze jedna rzecz, którą bym chciał zdementować, bo cały czas chodzi mi to po głowie. Gdzieś tam niestety zza kulis usłyszeliśmy Informację, że my jako federacja zmuszamy zawodników do sprzedaży biletów. Chciałbym to od razu zdementować i oczywiście zapraszam każdego do kontaktu z jakimkolwiek z naszych zawodników. Dane są podane, więc można się zgłosić, zapytać. Żaden zawodnik, a nawet mamy kilku takich, którzy nie sprzedali ani jednego biletu i absolutnie nie ma takiego wymogu, bo właśnie to odróżnia nas od innych gal i, i federacji, które uważają się za profesjonalne, że my to robimy dla zawodników, robimy to dla czystego show, robimy to z hobby, zamiłowania do tego sportu i chcemy w ten sposób ukoronować każdego zawodnika, który u nas walczy. On nie musi u nas sprzedawać biletów, on jeszcze od nas dostanie jakieś nagrody, dostanie od nas to, co każdy prawdziwy zawodnik powinien dostać, czyli neutralne wejście, neutralne, czyli swoje wejście oryginalne, swoją opiekę medyczną, narożnik. Są tacy ludzie, którzy przyjeżdżają bez swojego teamu, więc od nas od razu też dostaną trenerów, którzy będą ich wspierać, cutmenów. Jeżeli będzie trzeba, to ja sam osobiście też wejdę do klatki z zawodnikiem, pomogę w rozgrzewce. Zrobimy wszystko, żeby każda z tych osób dzisiaj wyczytanych czuła się jak prawdziwa gwiazda, gwiazda sportu walki, więc nie, nikogo do niczego nie zmuszamy, każdy jest u nas dobrowolnie i nikt nie musi niczego sprzedawać.
To jeszcze ode mnie parę słów, jak jesteśmy przy biletach. Zostało jeszcze trochę biletów w sprzedaży. Wydaje mi się, że to jest około dwudziestu biletów przy stolikach jeszcze i około trzydziestu biletów na miejscówkach. Także jeszcze właśnie tutaj powiem, są bilety po pięćdziesiąt funtów przy stolikach i po trzydzieści na krzesełkach. To są dwa rodzaje biletów, które posiadamy. I właśnie nie chcieliśmy nikomu zabierać możliwości siadania przy stolikach, także od razu też tu zaznaczę, że jeżeli chcesz kupić jeden czy dwa bilety, nie musisz kupować całego stolika, możesz dołączyć do tak zwanych stolików mix, które też na gali będą, więc jeżeli ktoś ma ochotę na bilet V I P-owski, tak samo może usiąść przy stoliku. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, którą po raz kolejny chcę zaznaczyć, nie ma alkoholu na gali, jest to polityka szkoły, więc prosiłbym o niewnoszenie alkoholu ze sobą, nie próbowanie wnosić, gdyż będzie ochrona, która będzie to weryfikować przy wejściu. I kolejna sprawa, na miejscu będzie dostępny bar, będą hot dogi, będą polskie kanapki, będą przekąski, napoje w bardzo przystępnych cenach, nie, nie w cenach takich jak się widuje często na galach, tylko w naprawdę przystępnych cenach, więc też proszę się o to nie martwić, prosiłbym o nieprzynoszenie kanapek do restauracji, <laughs> że tak powiem. E, także na pewno będzie można coś kupić e, ciepłego do jedzenia, zimnego, a także coś przekąsić się, napić, także zapraszam.
Nikt głodny nie wyjdzie.
Tak.
Brzmi świetnie. Pytanie ode mnie, z czystej ciekawości. Wiadomo, jest to pierwsza edycja gali. Czy w kolejnych edycjach któryś z szanownych panów Rafałów planuje wejść do klatki w roli zawodnika, czy bardziej trzymacie się roli potężnego włodarza sensu stricte organizacyjnej?
Um, jeżeli chodzi o mnie, wiesz, ja jestem starej daty, um, jak ktoś mi rzuci wyzwanie, no to ja...
Jesteś młodszy ode mnie.
Tak, ale jestem wychowany według starych, wiesz, zasad, jeżeli chodzi o sporty walki.
I mój, mój trener tutaj, z którym trenowałem w, w Anglii, w Pają i za to, za to znowu mówię, że dziękuję i tego, tego jakby nigdy nie, od tego nigdy nie ucieknę, że jeżeli ktoś mi daje wyzwanie, no to nawet jutro jestem w stanie, wiesz, wyjść do walki, gdzie mieliśmy przykład ostatnio z moim przyjacielem Mirkiem na gali bokserskiej.
Pozdrawiamy Mirka.
<laughs> Pozdrawiamy Mirka. Um, ale póki co chcielibyśmy się skupić, przynajmniej ja, ja chciałbym się skupić, żeby ta, ta gala y, pierwsza, druga wyszły tak jak trzeba. Może przy trzeciej uda nam się już tak bardzo rozwinąć, albo na tyle rozwinąć, że będziemy mogli faktycznie spuścić z tonu my jako organizatorzy, dać pracować ludziom, którzy nam pomagają, a wtedy będziemy mogli skupić się na czymś innym. Aczkolwiek tak, jeżeli ktoś by chciał kiedyś spróbować sił e, i, i, i zawalczyć ze mną, albo nie wiem, ja poczuję już głód walki w K jeden, no to czemu nie? Myślę, że ja zawsze jestem na tak.
Wiesz co, ja tak, zdecydowanie tak. Wyzwań było sporo, mniej poważnych i bardziej poważnych. Kilku zawodników, którzy rzuciło mi wyzwanie, też zawalczy na tej gali. Także ja zdecydowanie tak. Z tym, że wiadomo, nie na tej gali, być może nie na drugiej, gdyż tak jak Rafał już wszystko powiedział, tak naprawdę chcieliśmy się skupić na organizacji, jest to nasza pierwsza gala, więc chcieliśmy to dopiąć do końca, żeby to jak najlepiej wyszło, nie chcieliśmy się skupiać też przy okazji na treningach i na przygotowaniach do walki. Także ja zdecydowanie tak, ale jeżeli moja narzeczona to obejrzy, to już nawet na tej gali się mogę nie pojawić. <laughs> Także, także mam, mam zakaz tak naprawdę, ale ja bym chciał. <laughs>
Chęci to podstawa. Cóż, panowie, nie możemy się doczekać. E, gali został nam już tylko tydzień, także emocje sięgają zenitu. I cóż, zdecydowanie zobaczymy się po e, Power Punch Challenger, żeby, żeby podsumować. I cóż, ode mnie życzę powodzenia i do zobaczenia wkrótce. Dziękuję. Dla M M F N i Karate po naszemu, Dawid Tatar.